Na tramwajowych torach aglomeracji pojawił się tramwaj widmo. Nie da się do niego wsiąść, nie zatrzymuje się na przystankach. Z jego wnętrza bije ciepłe, jasne światło. Kierunek donikąd. Ghost Tramp, bo tak nazywa się tajemniczy tramwaj, to wyjątkowy projekt przygotowany specjalnie dla Katowic przez niemieckiego artystę Mischę Kuballa we współpracy z instytucją Katowice Miasto Ogrodów.
Mischa jest artystą, którego tworzywem jest światło. Jedni artyści pracują w kamieniu, inni malują na płótnach. On posługuje się światłem. W jednej z japońskich miejscowości stworzył niemalże na nowo most, który dzięki specjalnie ustawionym światłom falował niemalże razem z nurtem płynącej poniżej rzeki. W jednym z niemieckich miast z kolei zmienił niemalże pejzaż tego miasta, instalując wielkie instalacje świetlne na wieżowcach, które ten pejzaż tworzyły. Dla nas wymyślił ten wyjątkowy tramwaj, tramwaj widmo, który nie zatrzymuje się na żadnym przystanku, nie zabiera pasażerów, który, jak można przeczytać na tablicy z przodu, jest tramwajem donikąd. Możemy się go spodziewać na ulicach Katowic, ale też na ulicach Chorzowa i Bytomia, ponieważ tą trasą będzie jeździł aż do poniedziałku. Nie znamy godzin, w których może się pojawić, na pewno będzie to po zmroku, ponieważ zmrok jest tym momentem, kiedy może pokazać swoją niezwykłą świetlistą siłę.
It was just appearing and disappearing. I think that's a wonderful moment in the transition of Katowice. The city is really on the move. It's changing in the all suburbs, and the tram is the linking the kind of a chain. You see it, it's connecting cities like Katowice and Bytom, it's traveling around Chorzów, and I'm very happy that it was possible to make this train without a function. It has no function, it's not transporting people, but it's transporting an idea, because I think the city is now putting a lot of investment, renewing the tracks, purchasing new trams to increase the quality of transportation in the region.
Mischa to artysta, z którym współpracujemy już od dłuższego czasu. Chociażby w zeszłym roku w listopadzie podczas festiwalu Ars Cameralis jego niezwykły projekt fotograficzny Newport gościł w Galerii Centrum Kultury Katowice. Teraz jest to ukoronowanie naszej współpracy. Mam nadzieję, że nie ostatnie.
Kuballa na potrzeby katowickiego projektu w tramwaj widmo przemienił stary wagon model 105N. Teraz pozostaje poczekać, aż przemieni pozostałą część zużytego taboru w nowoczesne maszyny prosto z fabryki.